Cześć, witajcie, z tej strony znowu Opera, a dzisiaj w kolejnym nieporadniku mam wam do pokazania jedną bardzo fajną ciekawostkę. Opiszę wam, jak wygląda sprawa się z modami w grze Warframe. Wiem, że dla niektórych to jest duży problem, że nie wiecie na samym starcie, co z tymi modami zrobić i do czego one służą, jak zmienić ich poziomy i tak dalej, i tak dalej. W związku z tym mam nadzieję, że ten filmik wam to chociaż troszeczkę rozjaśni i nada jakiegoś sensu w tym wszystkim, w tym całym bałaganie. No i zatem, żeby zobaczyć nasze mody, mamy dwa wyjścia. Albo klikniemy sobie Escape, wyposażenie i mody, albo zejdziemy sobie tutaj na dół statku, bo nam się te drzwi same uchylą, tak? Zejdziemy sobie na dół statku i tutaj po lewej stronie mamy moduł, który jest za to odpowiedzialny. No i wchodzimy sobie w mody i tutaj mamy oczywiście wybór, widok na wszystkie mody. Wszystkie jakiekolwiek mieliśmy, mamy, zdobędziemy, zdobyliśmy i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie mody, które posiadamy oraz ich liczba. Po lewej stronie macie liczbę, jaką macie już tych modów, czyli ile ich już udało wam się zdobyć. No i możecie to sobie posortować. No już z tym akurat sobie spokojnie dacie radę, od najnowszych, od rzadkości, od oceny i ceny i tak dalej, i tak dalej. Natomiast tutaj na górze możecie sobie posortować względem konkretnego współczynnika, jak na przykład Warframe, czyli wszystkie mody, które będą możliwe do założenia tylko i wyłącznie na wasze pancerze, na waszych bohaterów, aury, wszystkie bronie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I tak, od razu rzucą wam się w oczy trzy opcje, z których możecie skorzystać. Pierwszą jest fuzja. Musimy sobie wybrać jakiś mod do fuzji. Powiedzmy, że wybierzemy sobie jakiś brązowy mod, który ma 10 poziomów, tak żeby miał maksimum. Mody dzielą się na takie, które mają 10 poziomów, na takie, które mają 5 poziomów i na takie, które mają 3 poziomy. Niezależnie od tego, jaki to jest kolor, mogą właśnie mieć 10, 5 lub 3 poziomy. No nie wiem, nie znajdę tego w tym momencie, więc nie ma tego co szukać. Weźmiemy sobie tak naprawdę jakikolwiek inny mod, bo ja oczywiście albo jestem ślepy, albo nieważne. Więc weźmiemy sobie magazynek bębenkowy. Mody posiadają swoje poziomy. Każdy poziom kolejny na danym modzie zwiększa efekt, który owy mod daje. Czyli jeżeli mamy 5% maksymalnej amunicji na karabinach przy tym brązowym modzie przy magazynku bębenkowym, wybieramy sobie fuzję, zaznaczamy jeden konkretny mod, nawet jeżeli mamy ich więcej, zaznaczamy tylko jeden, klikamy sobie fuzję.
No i w tym momencie możemy sobie zwiększyć poziomy tego danego moda i możemy to zrobić na dwojaki sposób. Z jednej strony możemy poświęcić inne mody o tej samej nazwie, o tym samym poziomie i tak dalej, prawda? Czyli inne magazynki bębenkowe, zaznaczamy sobie wszystkie, 31 modów wchodzi nam i 9300 kredytów, czyli waluty tej in-game'owej musimy zapłacić, żeby osiągnąć maksymalny poziom i wtedy dostajemy 30% amunicji. Klikamy sobie wykonaj fuzję, ja tego nie będę robił, bo oczywiście ten mod nie jest mi specjalnie potrzebny. Drugim sposobem jednak, żeby to zrobić, jest dodanie rdzeni fuzyjnych. Rdzenie fuzyjne, w przeciwieństwie do innych modów, nie możemy ich stopniować, nie możemy ich levelować, ponieważ one najczęściej od razu trafiają się w wersji wymaksowanej, w maksymalnych poziomach już dostępnych dla danego rdzenia i są niejako uniwersalne dla wszystkich modów. Czyli jeżeli używamy magazynka bębenkowego do zwiększenia sobie innego magazynka bębenowego, no to zużyjemy 31 modów. Jeżeli będziemy używać precyzyjnego strzału, który też jest brązowym modem na tym samym, to widzicie, zużyliśmy 91 i dalej jeszcze nie mamy maksymalnego poziomu. I dodatkowo, żeby wykonać fuzję, potrzebujemy 27 tysięcy, a nie 9300, tak? Mamy też możliwość właśnie użycia rdzeni. No i używamy sobie brązowych rdzeni, zużywamy tylko 22, jednak koszt będzie większy. Tych rdzeni nam pójdzie mniej, jednak koszt automatycznie się podniesie. Natomiast jeżeli zużyjemy złote, czyli te najrzadsze rdzenie, zużyjemy tylko 4, no i będzie nas to kosztowało 12 600. Są też miejsca, w których w ogóle można farmić te rdzenie, gdzie idziemy na planetę, wykonujemy w kółko jedno i to samo zadanie i dostajemy konkretną ilość tych rdzeni, albo te rdzenie mają większą szansę na trafienie się, na przydarzenie się nam, na dropnięcie, tak? Ale to już wyjaśnię wam kiedyś przy innej okazji, kiedy będziemy sobie omawiać właśnie farmienie. Możemy też, jeżeli nie chce nam się przeglądać tego wszystkiego, jesteśmy zaawansowanymi graczami, gdzie mamy bardzo dużo już tych modów, no to w związku z tym możemy sobie zrobić to z automatu. Możemy dodać albo magazynki bębenkowe, od razu nam wtedy dorzuci, jeżeli mamy kopię tego samego modu, to wrzuci nam wszystkie kopie, które możemy tam wykorzystać przy okazji tego. Ewentualnie możemy wybrać sobie rdzenie i wtedy wybierze rdzeń, który jest najrzadszy, tak, najwyższy, żeby ten efficiency, ten poziom, żeby wyszło nas tak jakby najtaniej, tak, żebyśmy wykorzystali jak najmniej tych modów. No ale dobrze, co jeszcze możemy zrobić w ogóle z naszymi modami? No i oczywiście, jak wiecie, jeszcze raz sobie tutaj wrócimy do tego menu. Jak udało wam się pewnie zauważyć, mody mają też swoją, tak jakby swoją energię, tak? Ten koszt, który musimy poświęcić, żeby wsadzić go w konkretnego Warframe'a, w konkretne gniazdo.
No i na pierwszym poziomie, czy nawet nieklasyfikowany zresztą ten mod, jak widzicie, ma 2. Jeżeli podniesiemy go do maksymalnego poziomu, no to on wtedy ma 7, tak? Czyli jeżeli umieścimy go w gnieździe, które nie ma żadnej polaryzacji, zajmie ono nam 7 miejsc z puli miejsc, które są normalnie nam dostępne, puli punktów. Co wam później jeszcze dodatkowo pokażę i wyjaśnię, mam nadzieję, tak w miarę zrozumiale. No i te mody sobie będziemy mogli wkładać w konkretnego Warframe'a. Natomiast jeżeli wybierzemy tą samą polaryzację, czyli jeżeli tutaj mamy ten dash polarity, nie mamy tutaj po polaryzacjach, no ale w każdym razie, jeżeli wybierzemy sobie tą kreseczkę, tak, i umieścimy ten konkretny magazynek bębenkowy w gnieździe z polaryzacją, wtedy jego koszt zostanie zmniejszony o połowę i zaokrąglony w górę. Czyli tutaj nie będzie 3, bo mielibyśmy 3,5, tylko będzie 4. Ten koszt zostanie zmniejszony do 4. Dlatego warto czasami sobie przemyśleć, czy chcemy rzeczywiście te 7, 9 czy 11, czy nie chcemy na przykład tylko do 10 awansować jakiegoś moda, czy coś w tym stylu. Dobrze, anulujemy sobie tą fuzję. No i tak, mamy też możliwość sprzedania w ogóle tych wszystkich modów. Zaznaczamy sobie wszystkie mody, które nam nie są potrzebne, no i możemy sprzedać mody. Klikamy sobie tutaj, czy chcemy to potwierdzić? Tak, oczywiście, i automatycznie przybywa nam te 18 tysięcy za te 90 parę modów. Nie jest to może najlepszy sposób na zarobek, ale jeżeli mamy dużo tych modów i około 300, 400, czasami potraficie mieć ich nawet 1000, albo nawet kilka tysięcy gracze, którzy nie mają problemów z żadnymi pieniędzmi ani z żadnymi innymi funduszami, no to potrafią ich tyle nazbierać. I mi się czasami też zdarza, więc to jest całkiem fajny sposób na zarobienie sobie pieniędzy. Natomiast na początku najprawdopodobniej większość z Was nie będzie tego używać, żeby uzyskać jakieś tam pieniądze, ponieważ tych modów będziecie mieli za mało. Nie warto jest rdzeni fuzyjnych w żaden sposób, czy to są brązowe, czy złote, czy srebrne, nieważne jakie to są rdzenie, nie warto ich sprzedawać. Dlaczego? No ponieważ jak widzieliście, możemy czasami trafić na jakiś brązowy mod, którego jeszcze nie mieliśmy, a on nam się trafił i stwierdzamy, że no kurczę, no rzeczywiście mogliśmy jednak nie używać, nie sprzedawać tego moda, czy mogliśmy nie sprzedawać tych rdzeni, bo nie mamy modów, żeby podnieść na odpowiedni poziom ten mod, który znaleźliśmy właśnie, tak? Gra Warframe jest zaskakująca, cały czas tutaj wychodzą jakieś nowe patche, więc nie wiadomo, czy za 2 tygodnie nie okaże się, że dodają kilka nowych brązowych modów, jak to ostatnio gdzieś tam było, chyba srebrne czy złote mody jakieś tam doszły, no niektóre, tak, których tak naprawdę nie używam, albo nie kojarzę, żebym ich używał, aczkolwiek różnica jest taka, że jeżeli nie miałbym tych rdzeni, a chciałbym ten mod awansować, a nie miałbym innych, a ten mod by mi się nie powtarzał w ekwipunku, no to miałbym z tym akurat dosyć duży problem. Możemy też transmutować mody, czyli wybieramy sobie powiedzmy jakieś 4 mody. Ja w tym przypadku wybiorę sobie o 4 wzmocnione rzuty. Wybieramy sobie 4 wzmocnione rzuty i te 4 mody możemy transmutować w nowy mod. Za 36 tysięcy pojawi nam się jeden losowy mod. Z tego tak naprawdę nie opłaca się... No i proszę bardzo, mamy wijącą się żmiję.
Z tego tak naprawdę nie opłaca się korzystać, ponieważ tych najrzadszych modów, które tak jakby są sprzedawane za największe koszty platyny, gdzie naprawdę możemy go dropnąć prędzej czy później, a możemy go też sprzedać za całkiem spore pieniądze, są nietransmutowalne. Listę transmutowalnych modów możecie sobie zobaczyć na Wikipedii, ewentualnie na jakichś tam stronach czy forach możecie zapytać o to ludzi. Natomiast nie opłaca się tego robić, bo jak widzicie za 4 złote mody, jakiekolwiek tam, które randomowo się gdzieś tam trafiają, one lecą jak głupie. Mieliśmy możliwość zdobycia jakiegoś, fakt, że rzadkiego, natomiast trafiliśmy taki o akurat mod, taką o postawę, która nas kosztowała 36 tysięcy, tak? Czyli tak jak sobie wcześniej obliczyliśmy, około 90 brązowych modów. I tak, tutaj już nie mamy akurat niczego do zobaczenia, nie mam wam tutaj czego pokazać. Teraz co zrobić z tymi modami, którym już podnieśliśmy poziom, w ogóle jak to ogarnąć? Wchodzimy sobie w wyposażenie i arsenał. I w tym momencie mamy dostęp do właśnie naszego Warframe'a, do wszystkich naszych Warframe'ów, które posiadamy. Mamy dostęp do wszystkich naszych broni, które posiadamy. Głównych, bocznych i tak dalej, i tak dalej. Do naszego towarzysza. Będzie to albo Kubrow, albo tutaj w tym przypadku akurat mam kariera. I one wszystkie mają określoną pojemność na mody. Klikamy sobie ulepszenia, no i tutaj widzicie wszystkie mody, które są dostępne dla danego Warframe'a. Czy dla danej broni będą dostępne, czy dla danego czegokolwiek innego, to tutaj one właśnie będą i sobie teraz to omówimy tak na szybko. Zatem tak, sprawa jest prosta. Żeby nie zmieniać konfiguracji, bo czasami jest taki motyw, że Warframe'y są wielofunkcyjne, tak? Robimy je pod konkretną umiejętność czy pod konkretny skill, tylko i wyłącznie po to, żeby sobie dawał radę w konkretnych warunkach, na przykład tylko na defie albo tylko na survivalu, na przetrwaniu czy właśnie na obronie. Jeżeli nie daje sobie rady na tych konkretnych, znaczy jeżeli daje sobie radę na tych konkretnych, no to zostawiamy sobie to ustawienie, które nam tutaj pasuje tych modów, tak? Natomiast jeżeli byśmy chcieli przystosować Warframe do innych warunków, czyli na przykład na jakieś przechwycenie, czy coś tam, gdzie jest nam potrzebna duża prędkość ruchu, czy wytrzymałość i tak dalej, i tak dalej, no to możemy sobie wziąć, wybrać konfigurację B, no i tutaj ułożyć od nowa kolejne mody i dzięki temu przed samym rozpoczęciem meczu możemy sobie tylko przerzucać A, B, C, nie musimy tego układać od początku wszystkiego, tak? No jak widzicie, mody mają swoje koszta. My mamy jakąś pulę konkretną do wykorzystania, jest to w tym przypadku akurat 78 punktów. 18 punktów przychodzi nam ze stalowej szarży. Aury są tego typu modami, które zwiększają nam ilość punktów dostępnych nam, by zwiększyć... Zwiększają nam pulę punktów, które możemy wykorzystać na włożenie tam modów, tak?
I aury najczęściej możemy dropnąć tylko i wyłącznie z alarmów, które zdarzają się tam raz w tygodniu, powiedzmy, czy no średnio raz w tygodniu możemy zdobyć jakąś tam aurę. No nieczęsto one się powtarzają, a są aury bardzo rzadkie, które tam rzeczywiście możemy zdobyć tylko raz na 3 miesiące i tak dalej, i tak dalej. Niestety tak jest, no i nie wszyscy będą mieli wszystkie aury, ale jednak to kusi do tego, żeby jakoś tam obserwować tą grę i obserwować, co się tam dzieje, tak? I w związku z tym wybieramy sobie nową konfigurację i pokażę wam, jak to działa z tymi gniazdami i z tymi polaryzacjami. Co to jest polaryzacja? Polaryzacja to jest ten znaczek, który tutaj widzicie, zarówno na modzie, jak i na gnieździe w konkretnym miejscu. Czym jest ta polaryzacja? Ano mody podzielone są właśnie na polaryzację, czyli tak jakby na swoje jakieś podgrupy, tak? Jeżeli umieścimy mod dowolny, jakikolwiek, w miejscu, które nie jest spolaryzowane, nie ma żadnego znaczka, to jak widzicie zajmuje ono tyle, ile zajmować powinno. Przekierowanie zajmuje nam 13 punktów, tak? Zabrało nam, odjęło 13 punktów. Natomiast jeżeli włożymy go w gniazdo, które jest spolaryzowane, konkretnie polaryzacja jest ten sam znaczek polaryzacji jest tutaj i na gnieździe, to wtedy ten koszt zostaje nam obniżony o połowę. Pamiętajmy jednak, że zawyżony zostaje on w górę, czyli mimo to, że mamy tutaj 13, to zostaje nam odjęte, to zostaje ten koszt zmniejszony o 7 tylko, tak jakby do 7, tak jakby tam było 14, tak? Natomiast jeżeli włożymy sobie mod w gniazdo, które nie zgadza się z polaryzacją, które ma inną w ogóle polaryzację, nawet nie to, że jest puste, tylko ma inną polaryzację, wtedy widzicie, że zamiast 7 mamy 16, tak? Czyli jest jeszcze więcej niż standardowo by tego wymagał mod. Dodatkowo, tak jak zobaczycie, normalnie mamy 60, normalnie mamy 30 na 30, jeżeli chodzi o pojemność na mody. Dodatkowo możemy sobie to zwiększyć, wykorzystując reaktor Orokin, który możemy zdobyć właśnie, projekt takiego reaktora możemy zdobyć na alarmie, bądź w legendarnych skrzynkach Orokin, lub możemy kupić sam reaktor z tego menu, lub z rynku. Tam chyba jest rynek, wyposażenie i możemy sobie do tego dojść. Natomiast pokażę wam to zaraz. Natomiast w broni mamy niedostępny reaktor Orokin, natomiast mamy dostępny katalizator Orokin. I to oddziela jedno od drugiego. Polaryzację możemy sobie zmienić za pomocą formy. Schematy możemy zdobyć w pustce, co też wam kiedyś w przyszłości pokażę, ewentualnie chyba na alarmach, ale tego od dawna nie widziałem. Wiem, że tylko formę, samą już tylko czystą, nie schemat, możemy zdobyć na alarmie. No i sobie tylko wybieramy, jaką chcemy polaryzację na danym gnieździe i klikamy sobie zastosuj. Mi to nie jest potrzebne, ponieważ nam to zresetuje punkty na Warframe'ie do zera, więc poziomy musimy jeszcze nabijać ponownie. Dlaczego jest to takim rozwiązaniem potraktowane? Ano dlatego, że jeżeli chcemy sobie nabić kolejną rangę, O czym mówiliśmy we wcześniejszych odcinkach, to jeżeli chcemy sobie nabić kolejną rangę, musimy zbierać doświadczenia. Zbieramy doświadczenie poprzez awansowanie Warframe'ów, awansowanie broni, towarzyszy itd., itd. Dzięki czemu będziemy mogli danego Warframe'a, skoro nam on się podoba, awansować jeszcze raz, przez co też zwiększymy naszą pojemność na mody, tak? I co my tu mamy jeszcze dostępne? A tak, więc tak, aury. Aury, jak widzicie, nie ma tak dużo, natomiast one też są spolaryzowane na niektórych Warframe'ach. Niektóre Warframe'y czy Warframe'y nie mają w ogóle żadnej polaryzacji, natomiast niektóre są spolaryzowane. Tylko stalowa szarża ma dziewiątkę, dzięki czemu po podwojeniu, znaczy po wsadzeniu ją w polaryzację konkretnego gniazda, nigdzie aury nie możemy, widzicie, wsadzić w żadne inne miejsce. Zatem wkładamy sobie w miejsce z taką samą polaryzacją, bo tutaj też możemy włożyć sobie, jak widzicie, kolejną inną polaryzację. Natomiast zobaczcie, jeżeli włożymy sobie siódemkę, to z 60 tylko do 65 nam podniesie. Natomiast jeżeli wsadzimy sobie z tą samą aurą, ale też weźmy sobie z tą samą polaryzacją, też weźmiemy sobie siódemkę, to już mamy 74 punkty miejsc na mody. No i dodatkowo jakiś tam efekt. Pamiętajcie, że aury są takim typem modów, gdzie tyczą się one do wszystkich graczy, którzy automatycznie w danej chwili znajdują się w drużynie. Czyli jeżeli będziecie mieli, i one się kumulują, czyli jeżeli będziecie mieli 4 graczy ze wzmacniaczem karabinu, no to wszystkie wasze obrażenia od karabinu zostaną zwiększone nie o 27%, tylko o 4 razy 27%, tak? Czy na przykład jeżeli mamy do czynienia ze stalową szarżą i jest 4 takich graczy, to wasze wszystkie obrażenia od broni białej zostaną zwiększone nie o 60%, tylko o 240%, tak? 4 razy 60, to bardzo proste. No i mamy tutaj dostępne jeszcze takie gniazdo, można powiedzieć utility, tak? Exilus, który pojawił się dosyć niedawno i niektórzy gracze nawet grający albo wracający teraz do gry mogą nie wiedzieć, o co tam chodzi. Też musimy sobie wykupić konkretny mod tutaj, znaczy konkretną tak jakby funkcję, która też kosztuje nas bodajże 20 platyny, żeby odblokować to gniazdo. Ono normalnie jest zablokowane. Exilus służy w zasadzie tylko do przyspieszania nas, do jakiegoś tam takie utility, tak? Zwiększa odporność na tarcz na etapy lodowe, zwiększa tam długość tego ślizgu i tak dalej, tam zwiększa jakieś skakanie i strzelanie podczas parkura. To nie jest tak naprawdę najpotrzebniejsze, więc jeżeli macie możliwość nam zdobycia jakkolwiek platyny, nie wydajcie to na to gniazdo akurat, chyba że rzeczywiście będziecie tego naprawdę potrzebować, ale to tak naprawdę, że naprawdę potrzebować. No i dobra, i to chyba tylko tyle, co mogę wam powiedzieć tutaj o wsadzaniu tych modów w konkretne gniazda w Warframe'ie. Natomiast, jak zdążyliście zauważyć, bronie strzeleckie, zarówno broń główna, jak i broń boczna, nie mają żadnych innych gniazd poza tymi 8 podstawowymi, które też możemy, jak widzicie, pojemność zwiększyć, których też pojemność możemy zwiększyć za pomocą katalizatora Orokin. No i tak, za to broń biała ma dostępne jeszcze dodatkowo Postawy. Postawy to jest taki typ modów, które są dostępne tylko do konkretnych broni białych, do konkretnych typów broni białych i one nam odblokowują kolejne kombinacje. Jak widzicie, ich poziomy, im wyższy poziom, tym więcej mamy tych kombinacji, to raz, a dwa, zwiększają nam ilość miejsc w modach, tak? Czyli jeżeli tutaj mamy normalnie dostępnych 60, to krzyż bliźniąt zwiększa nam tą ilość do 70. No i dobra. Inaczej sprawa ma się z towarzyszami. Bierzemy sobie ulepszenia na towarzyszach. Tutaj mamy dostępnych 10 modów, natomiast różnica jest taka, że 4 z nich mają taką dziwną polaryzację, tak? Ona się nazywa... O, to są instrukcje, tak? Więc te instrukcje możemy sobie tutaj włożyć i one są dostępne dla nas od początku. Cała reszta nie jest spolaryzowana, chyba że mamy wersję Prime. Z broniami naszych towarzyszy jest tak jak z naszymi broniami, czyli mamy normalnie dostępne 4, 8 miejsc, tak jak to miało miejsce w Warframe, tak? Dodatkowo przelecimy się po rynku, żebyście zobaczyli jeszcze jedną czy dwie rzeczy, które tam są potrzebne przy omawianiu rzeczy z modami. Po pierwsze, mody i rdzenie, tak? Jest taki motyw, że możemy wydać ileś platyny, jeżeli mamy jej za dużo, w co wątpię, jeżeli jesteście początkującymi graczami, natomiast może są gracze, którzy już zarabiają, którzy zarabiają sporo tych pieniędzy, no nie, i wydają je na Warframe. Jeżeli tak jest i rzeczywiście pompujecie w to pieniądze, to zarówno możecie sobie zakupić pakiety fuzyjne, czyli to są te rdzenie w sztukach. Tak, gwarantowany jest jeden rzadki rdzeń fuzyjny, dwa rdzenie mogą być rzadkie, no i... Aha, trzy rdzenie i dwa rdzenie fuzyjne mogą być... Aha, dobra, spoko. Co jest w ogóle bezsensowne, kupowanie tego, jak i tych modów, bo w najlepszym pakiecie za 90 platyny mamy 5 losowych modów. 5 losowych modów z wszystkich, jakichkolwiek w ogóle z całej puli, z których przynajmniej dwa będą rzadkie. Tylko i wyłącznie dwa będą rzadkie. Jak widzieliście, ja wam to pokażę jeszcze teraz. Modów jest tak dużo, że nie jesteście w stanie zwyczajnie... Chyba że macie, nie wiem, jakie dziwaczne szczęście, albo jak dużo pieniędzy. Zobaczcie, jak dużo jest niepowtarzalnych modów. To jest praktycznie możliwe, żebyście trafili ten, który chcecie, albo rzeczywiście wam przydatny mod. Natomiast sprawa wygląda tak, że możecie trafić dowolny mod, czyli też te, które nie są transmutowalne, których nie możemy uzyskać na jakichś tam mapkach, bo ich nie odkryliśmy i tak dalej, i tak dalej. Każdy jeden mod może się wam tutaj trafić. Z jednej strony jest to ryzyko, z drugiej strony może być to niesłychany zysk. Natomiast jeszcze mamy taki motyw, gdzie tutaj sobie zajrzymy w wyposażenie i komponenty, tak. I tutaj mamy katalizator Orokin, jak i reaktor Orokin, czyli możliwość podwojenia nam ilości punktów, które nam się zużywają przy włożeniu w nie konkretnych modów, tak? To jest tutaj, akurat się tutaj znajduje. No i natomiast 20 platyny, z jednej strony to jest dużo dla kogoś, kto tej platyny nie ma, kto nie ma stałej pracy, czy może jakichś tam stałych zarobków i kto tej platyny nie ma. Natomiast bardzo dobrym pomysłem jest, jeżeli nie możemy tego przez dłuższy czas wyfarmić, znaleźć, czy nie trafia się jakiś tam alarm, czy coś takiego, co umożliwia nam zdobycie jakiegokolwiek projektu katalizatora lub reaktora Orokin, czy samego reaktora i katalizatora. To jest dobrym pomysłem to kupić jednak, i tutaj mamy adapter jeszcze Exilus, dodatkowe to miejsce, na mod na ten użytkowy. Jednak jakoś tak się trafia, że te alarmy, które dają nam zarówno katalizatory, jak i reaktory, tak na tyle często się trafiają, że spokojnie jesteśmy w stanie, tam powiedzmy w ciągu miesiąca trafić po jednym z nich. Nie musicie się przejmować tym, że nie posiadacie takich rzeczy, ponieważ zanim wymaksujecie sobie raz Warframe'a, tam czy drugi raz, czy trzeci, no nie? No to w tym momencie już powinien wam się trafić czy katalizator, czy reaktor, ewentualnie za tą startową ilość, bo na starcie dostajecie 50 platyny. Warto jest sobie kupić jeden katalizator, jeden reaktor, jeżeli takowy wam się nie trafił, w momencie, kiedy rzeczywiście jesteście tak w 100% pewni, że to jest wasza postać. Macie już wszystkie Warframe'y, pograliście sobie nimi trochę i one są naprawdę takie kosiorskie i wypasione, że nie no, ten to już musi być, ten to już będzie mój i w ogóle i warto, i rzeczywiście warto będzie złożyć tą platynę. No i cóż, to chyba wszystko, czego mogliście się ode mnie dowiedzieć o tych modach. Mam nadzieję, że wam się podobało i pamiętajcie, że... Och tak, jeszcze poczekajcie. Zapomniałbym o jednej ważnej rzeczy. Tutaj po lewej stronie od naszej mapy mamy syndykaty. Syndykaty to takie grupy, do których możemy przynależeć, takie jakby sekty trochę, do których możemy przynależeć, wykonywać dla nich misje, zbierać reputację dla nich. No i oczywiście u jednych awansujemy, to u innych nam spadają punkty i tak dalej, i tak dalej. Oni nam wysyłają przeciwko nam zabójców, o cuda na kiju. Jeżeli warto jest w ogóle syndykat sobie wybrać dopiero w tym momencie, kiedy stwierdzimy, że Warframe'y, które nam pasują, znajdują się tutaj. Klikamy sobie, już wam wszystko wyjaśniam, klikamy sobie konkretny syndykat, bierzemy sobie dary, zanim przystąpimy do jakiegokolwiek syndykatu i będziemy mogli sobie zobaczyć, jakie mody mają nam dodatkowe do zaoferowania. Te mody są w ogóle nie do zdobycia, możecie je tylko odkupić od kogoś za platynę, ewentualnie możecie je sami kupić w tym miejscu, jeżeli macie odpowiednią rangę, tą rangę akurat nie jest tak łatwo nabić. Znaczy jest ją łatwo nabić, aczkolwiek zajmuje nam to dużo czasu. Warto jest sobie wybrać już kilka, powiedzmy ze 3 Warframe'y, które rzeczywiście się znajdują w tej puli, czyli tutaj mamy akurat Banshee, Chromę, Maga, Necrosa, Rhino, Trinity, Valkyrię i Vaubana. Jeżeli powiedzmy ze 3 się znajdują w tej danej grupie, no to wtedy warto wybrać jest rzeczywiście tą sekwencję Perrin na swój syndykat, tak? Bo wtedy możemy uzyskać dodatkowe profity Tylko za to, że przynależymy do tej grupy, tak? Czyli powiedzmy na Valkyrii możemy sobie zmodyfikować konkretną umiejętność. Te mody służą tylko zmodyfikowaniu konkretnej umiejętności już posiadanych przez nasz Warframe. Czyli na przykład tutaj ulepszenie paraliżu. Wrogowie znajdujący się pod wpływem paraliżu zostają ściągnięci w kierunku Valkyr i ogłuszeni. Czas trwania jest zwiększony o 200%, tak? I też musimy sobie je wymaksować, też musimy je sobie wsadzić gdzieś tam w jakąś konkretną, że tak powiem, w jakieś konkretne gniazdo, jakąś konkretną dziurkę, tak? Mam nadzieję, słuchajcie, bo to już wszystko, co praktycznie dotyczy modów. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, albo ja coś pomyliłem, pominąłem, to upomnijcie mnie, bądź napiszcie o tym w komentarzu, będę wam bardzo wdzięczny. Zostawcie jakąś łapkę w górę. Mam nadzieję, że wam się podobało. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego nieporadnika. Mam nadzieję, że też zobaczymy się niedługo w grze. Trzymajcie się i cześć!